Dzień dobry kochani, witajcie. Paulita w kuchni wita. Wskakuję z nowym przepisem oczywiście. Cały czas coś się dzieje. Ja wiem, że mam też dużo propozycji od Was, ale wszystko piszę skrupulatnie w swoim zeszyciku i staram się realizować. Kochani, dziękuję Wam za to, że jesteście. Jest nas coraz więcej i jest coraz przyjemniej, coraz lepiej, grupa rośnie, jest siła w nas. Dobra, już nie będę Was zanudzać, więc dzisiaj robimy tak. Nieraz się pytacie, co zrobić na jakieś spotkania, więc powiem Wam szczerze, że możecie zrobić nuggetsy z kurczaka z dipem ogórkowym. To jest danie fajne też dla dzieci, bo zazwyczaj dzieciaczki lubią kurczaczki, ale oczywiście dorośli też z miłą chęcią sobie zjedzą. Możecie to trochę przygotować wcześniej, a potem usmażyć sobie na oleju. Ja będę robiła to we frytownicy. Drugi przepis jest też na nuggetsy z dwoma sosami i to możecie upiec w piekarniku. No ale dzisiaj u mnie padło na ten właśnie przepis. Więc powiem Wam tylko tyle, że stopień trudności jest średni, czas przygotowania 15 minut, całkowity 45, liczba porcji 4. No to rozpoczynamy. Zacznijmy od tego dipu. Zrobimy dip z ogórków. Więc tak, do naczynia wrzucamy 300 gramów ogórków zielonych lub gruntowych bez gniazd nasiennych pokrojonych na kawałki. Oczywiście jak to Paulita, ja wrzucam ogóreczki pokrojone z gniazdami nasiennymi, no bo szkoda je wyrzucić, tak? Mam 350. Lecimy dalej. Łyżeczka soli. No i tu słuchajcie, zakładamy pokrywę i miareczkę. I mamy 3 sekundy, obroty 5. Będzie rozdrabnianie ogórków. No i gotowe. I teraz to przekładamy do koszyczka. Po co? Po to, żeby odsączyć sok. O, jak pięknie. Słuchajcie, to są takie ala cacyki też, nie? Z czosneczkiem. Więc tak, ja sobie przygotowałam miskę. Przekładamy to do koszyczka, żeby pozbyć się tej wody, żeby ten nasz sos nie był taki wodnisty, tak? Wody, nawet nie wody, tylko sok z ogórków. Ło! Czekajcie, pomogę sobie kopystką. Produkty, jakie potrzebujemy, no to tak, ogórki, ser twarogowy, serek kremowy, no oczywiście kurczak, co tam jeszcze, trochę mleka, trochę pieczywa i właściwie, a bułka tarta oczywiście wykonana najlepiej w Thermomixie.
I olej do smażenia, tak? Dobra. Teraz tak, koszyczek wstawić do miski i odstawić na 10 minut, żeby ta woda z naszych ogórków, widzicie, o, to już i tak fajnie się odsączyło trochę samo, ale można troszeczkę pomóc kopystką, aczkolwiek na razie zostawiamy to. No i tak, właściwie tak, odstawiamy i za chwilę wracamy, bo po 10 minutach musimy właśnie tą kopystką przycisnąć, żeby te ogórki sobie oddały ten nasz sok i wrzucamy je z powrotem do naczynia. Ja myślę, że ja nie będę tu aż tak fest odsączać tego, niech trochę tego soku jest, aczkolwiek o, zobaczcie, wylatuje, wylatuje, o. No ale dobra. Wracają ogórki z powrotem do naczynia. Jeśli chcecie, możecie oczywiście wziąć robotę w swoje ręce i wycisnąć to łapkami, będzie szybciej chyba niż takie przekładanie. No ale robimy według przepisu, no żeby nie było. Pamiętajcie, że w kopystce jest takie wycięcie z jednej i z drugiej strony, takie na równi, że jeżeli kopystkę sobie położycie, ona Wam nie dotknie blatu i nie pobrudzi. Dobra, teraz tak, do naczynia daliśmy te ogórki, wrzucamy 250 gramów twarogu. Sok z cytryny możecie dać, nie musicie, ale jakbyście chcieli, to 5 gram. I teraz tak, 1/2 łyżeczki pieprzu, nie, przepraszam, 1/4 łyżeczki pieprzu. Dobra. I do tego jedna łyżeczka ziół mieszanych. Co prawda tu nie jest wymieniona, może jest we wskazówkach, zaraz zobaczymy. Ja sobie daję takie zioła. Mogą to być zioła świeże, mogą to być zioła suszone. No i zakładamy miarkę z pokrywą. 8 sekund, obroty 2,5, mieszanie. No, coś ciężko z tym serkiem ruszyć. Ja w międzyczasie sprawdzę w tych wskazówkach. O, coś nie bardzo chyba mi tu wymieszało. No, jeszcze puszczę jeszcze troszkę. Bo tak widzę, nie do końca ten serek się wymieszał, więc jeszcze cofnę sobie czas. Pamiętajcie, tu strzałeczką cofamy czas. Jeszcze raz 8 sekund, obroty 2,5. No i zaś nie zdążę zobaczyć wskazówek, bo mi się zaraz wyłączy. No ale dobra, to już, no i dalej. I teraz musimy to przełożyć do innego naczynia i odstawić do lodówki. No jest trochę lepiej. Chcę wam tak zgarnąć z tych ścianek. Zresztą będę przekładać, o, do miseczki.
No, do tzacyków to trochę nie jest podobne. Bardziej taki ser z ogórkami. No ale do nuggetsów jak najbardziej się nadaje taki dip. Już sobie to wygrzebię. O. I to musimy odstawić do lodówki. Aż podamy sobie zrobimy już te nuggetsy. Ja oczywiście spróbuję. Trochę pieprzu czuć, ale słuchajcie, jeszcze to się chwilę przerobi. No to słuchajcie, ja teraz lecę opłukać sobie naczynie, aczkolwiek mam drugie, ale chcę Wam pokazać według przepisu, jak to jest. Schowam sobie to do lodówki i zaraz do Was wracam. No i nasz dip wylądował w lodówce. Ja sobie tu troszeczkę posprzątałam, ale lecimy dalej z przepisem. Teraz mamy tak, opłukać naczynie, to już zrobiłam. Dodajemy 300 gramów filetów z piersi z kurczaka pokrojonych na kawałki. I tutaj bez skór mają być. I się zagubiłam. Bez skóry <laughs> bynajmniej. <laughs> Bo próbuję, staram się tak odważyć. 350, dobra. Ja to na razie odstawiam, bo ja sobie zaraz chyba zrobię drugą porcję. I do tego dodajemy 3/4 łyżeczki soli. Do tego dajemy 1/4 łyżeczkę pieprzu. I do tego dajemy ząbek czosnku. Teraz dajemy 90 gramów białego chleba tostowego w kromkach pokrojonego na kawałki. Ja nie będę tu sobie kroić, tylko po prostu go... A, właśnie, i tu w tym przepisie nie ma wagi. Ja sobie oczywiście ten chleb odważyłam, ale jeżeli chcecie sprawdzić, musicie kliknąć na te trzy kropeczki, dać waga i wtedy sobie odważacie ten produkt. Bo niestety tutaj coś przepis troszeczkę nie ma, nie pokazuje wagi, ale można sobie z tym spokojnie poradzić. 66, bo wcześniej dałam troszeczkę jedną kromkę, więc zostaje. Ogólnie 90 gramów białego chleba, pamiętajcie. Do tego 90 gramów serka śmietankowego. Ja akurat mam taki pod ręką, więc go użyję. 60. No jeszcze troszeczkę. O. Dobra, i do tego 70 gramów mleka. Słuchajcie, muszę... O, 71, wow. No i kochani, zakładamy miarkę z pokrywą i dalej 15 sekund, obroty 7. Już widzę, że nie mam kopystki, bo ja byłam.
Tak dosyć ciężko on chodzi, ale jest wszystko dobrze. Zobaczymy, co tam dalej. Zgarnąć kopystką z boków. No jest taka masa. Może nie wygląda ona za dobrze, słuchajcie. Bladziusieńka przez ten chlebek, ale jest. Jest dobrze rozpracowana. Nie ma kawałeczków mięsa, tylko jest jedna taka masa, tak? Nie widać, żeby jakieś tam kawałki mięsa były albo się ciągnęły. Jest zrobiona masa na nuggetsy. No ale słuchajcie, wracamy tu. I dalej. Tak dalej, gadam, gadam. I teraz tak na pokrywie musicie postawić miskę. Tak jak już Wam powtarzam, miskę taką zwykłą. Ja mam akurat talerz, więc stawiam talerz. Tu wsypujemy 150 gramów bułki tartej. Ja mam oczywiście bułkę zrobioną w Thermomixie. Czekajcie. Tutaj akurat może być troszkę więcej, jak Wam się sypnie, albo wcale nie musicie odważać, dlatego że to służy nam do panierowania. Odstawiamy. I teraz w drugiej misce roztrzepujemy jajko i też odstawiamy. I teraz tak, zwilżyć wodą dłonie i z powstałej masy formować kulę o średnicy 3 cm. Każdą kulę namoczyć w roztrzepanym jajku, następnie obtoczyć w bułce. Posłuchajcie, ja sobie tu posprzątam chwilę i zaraz będziemy robili kulę i będziemy smażyć, bo ja akurat nie będę smażyć tego na patelni, tylko we frytownicy, więc chcę Wam pokazać, jak to wyjdzie. Tylko muszę po prostu sobie tu przygotować już gotowy sprzęt i rozgrzać olej. No więc kochani, ja już sobie tu przygotowałam, wyjęłam sobie całą tą masę jednak na talerz, bo będzie mi tak łatwiej niż grzebać sobie łapką w tym naczyniu. No i teraz tak, bo tak jak mówiłam, obtaczamy każdą kulę w jajku. O, ja tu sobie już koszyczek wrzucę, będzie mi łatwiej je wyciągać. Obtaczamy w jajku. Ja mam ustawioną 180 stopni. Teraz bułka. I lecimy ze smażeniem. No, pięknie się robią. I następna kuleczka. I ileś tu jest mniej więcej kule, aha, kulę delikatnie spłaszczyć. Widzicie, nie spłaszczyłam. No takie nuggetsy są takie trochę spłaszczone, takie wyglądają. A moja jedna będzie kula. No ale nic, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Na patelni rozgrzać olej. No to ja już rozgrzałam. Nuggetsy smażyć na złoto-brązowy kolor, odkładać na talerz wyłożony ręcznikiem papierowym. Ja już sobie tu papierowy ręcznik przygotowałam, talerz. Tylko uformuję tych kul sobie więcej. I teraz pamiętajcie, że jeśli naraz wrzucicie dużą ilość nuggetsów, no to wtedy temperatura oleju się obniży i one mogą w środku być surowe. Więc tak wrzucamy po troszeczku. Nie wszystkie naraz, tylko po troszeczku, po troszkę. No i smażymy. Zobaczymy, ile to mniej więcej czasu nam zejdzie. Na razie widzę, jeszcze się nawet nie unoszą. Z chęcią bym Wam pokazała, jak to się smaży, ale teraz mam brudne ręce. Już kot przyszedł tu mi zaglądać. Czuję dobre rzeczy. O. No i ja sobie wrzucę tu następny. W sumie będę miała 3. Już idę, wypłuczę sobie ręce tak na szybko, bo z chęcią Wam pokażę, jak to się smaży. Wezmę telefon i pokażę Wam, jak to fajnie się smażą te nasze nuggetsiki. O, zobaczcie. No, ta kula już jest prawie gotowa. Jeszcze chwila, tylko to akurat będzie nie nuggets, tylko kula. To co, kochani, ja za chwilę sobie zrobię kulę, powiem Wam, ile wyszło, no i będziemy próbować. Kochani, mam usmażone dwa nuggetsiki. Nie wiem, czy to, o, teraz powinno być dobrze widać. To jest w mące, tak jak według przepisu, a tu mamy w płatkach kukurydziane. Płatki kukurydziane z domieszką czego? Mąki. Możecie zarówno kupić tą panierkę panko, to jest fajna. Nie pamiętam, czy nie ma czasem przepisu do jej zrobienia, ale wydaje mi się, że jest. Tu jeszcze smażę nuggetsy. Już Wam mówię, ile jest sztuk. Mamy tak. Dwa się smażą. Tu mam 5, to jest 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 w sumie z tego przepisu wychodzi nuggetsów. Też oczywiście zależy od wielkości. No ja zrobiłam takie. Już wytrę sobie rękę. No i oczywiście próbujemy. Mam takie przesłodkie koszyczki, słuchajcie. One się nadają na frytki, one się nadają na nuggetsy. Możecie tu warzywka dać. No, ale żeby Wam pokazać, przerzucę sobie tu. Wezmę widelec, nałożyłam już sobie dipu i chcę Wam pokazać, że one nie są w środku surowe, choć może i są, więc się okaże zaraz. No ten akurat nie jest, już Wam pokażę, żeby spróbować, żeby się nie poparzyć.
Proszę bardzo. Taki jest w środku nuggetsik. Paruje, jest gorący. To jest ten jeden. No, a tu jest drugi. Tak Wam pokażę. O. I one nie są surowe w środku. W momencie, kiedy... Oczywiście moje się jeszcze smażą. W momencie, kiedy one się robią już takie złote, możecie je spokojnie wyciągać. Spróbuję ten z mąką, chociaż gorąca. Pychota, pychota. I z tą panierką z tym. I do tego dip. Odebrało mi mowę. Naprawdę są przepyszne. Już moja rodzinka tu tupie nóżkami, już się nie mogą doczekać. Możecie oczywiście smażyć na patelni, jeśli nie macie frytownicy. Dla mnie jest tak wygodnie. Kochani, nie wiem, jaki będzie następny przepis. Uciekłam Wam gdzieś, bo chciałam Wam wszystko ogarnąć. Nie wiem, jaki będzie następny przepis. Mam w głowie ich dużo i mam od Was parę też pomysłów, więc nie gniewajcie się, ale nie zapowiem Wam następnego odcinka. Będzie po prostu niespodzianka. I piszcie, co chcecie jeszcze, żebyśmy nagrywali. Non stop się pojawiają nowe kolekcje, więc tak ja coś zapowiem, wyskakuje nowa kolekcja i już jest dla mnie problem, bo tak, tu zapowiedziane, tu chciałabym Wam pokazać nową kolekcję, dlatego tak szczerze nie do końca wiem, co będzie dalej. Jest pomysłów dużo, ale nie wiem, co będzie dalej. No to kochani, ja już wyciągam następne nuggetsy, wrzucam następne. My idziemy sobie jeść, podawać na ciepło z dipem. Życzę Wam smacznego. Piszcie, czy zrobiliście, czy piekliście w piekarniku, czy piekliście na oleju. Pozdrawiam Was, trzymajcie się cieplutko, buziaczki, pa!